Witam Was bardzo serdecznie na kolejnej recenzji. Dzisiaj będzie kolejny wyrób od firmy Drops. Mianowicie smak, który nosi nazwę Orange Experience. Buteleczka standardowa. Jak dla liquidów Drops. Nazwa Orange Experience. Z tyłu mam tu jakiś plus osiemnaście, produkt szkodliwy dla środowiska oraz produkt e, toksyczny. Kolor liquidu przeźroczysty, mm, tak jak standardowo w większości liquidów firmy Drops. Mm, firma hiszpańska, mm, dostałem te płyny z Barcelony, tak jak mówiłem już na poprzedniej recenzji. <clears throat> Buteleczka bardzo fajna, mięciutka, cienki port, więc to, co tygryski lubią najbardziej. E, graficzka klasyczna, nieprzesadzona, po prostu jest logo firmy, czarne tło i nazwa smaku. E, jeśli chodzi o zapach, to ma być to Orange Experience, czyli ma być to pomarańczka. No i w zapachu czuć Fantę. <clears throat> Fantę. Fanta jest oczywiście pomarańczowa, jakby ktoś nie wiedział. Może są jakieś inne. Są inne. Przepraszam, chciałem was złapać. Ale to jest pomarańczowa Fanta. Nie czuć tutaj yy, oranżatki pomarańczowej, takiej sypanej, yy, a w większości płynów właśnie było czuć taką oranżatkę, nie napój pomarańczowy. Świeże pomarańczy, tutaj może jest świeża pomarańczka, lecz yy, tutaj jest ona słodsza. No ale <clears throat> głównie jest to Fanta pomarańczowa, bez lokowania produktu, dlatego Wam Fanty nie pokażę, ale chyba każdy wie, jak Fanta wygląda. Eee, Setup to Vision V T, parownik, na którym jeszcze nie recenzowałem, ale recenzja tego parownika będzie. Bateria Vision, Vision tysiąc trzysta. No i cheers. Kopci fajnie, ale oczywiście to jest zaleta parownika. E, trochę boli mnie gardło, ale wcześniej już pół butelki tego przejarałem. I mogę Wam powiedzieć, że ten smak naprawdę mnie bardzo, ale to bardzo mile zaskoczył. Drugi już smak e, Dropsa, <clears throat> bo w zapachu jest to samo co w smaku. Czyli czujemy Fantę. Ten liquid nie gryzie, nie drapie, nie gryzie. Jest do palenia na co dzień, choć niektórzy mogą się do tego nie przyzwyczaić i po prostu Będzie to, że tak powiem, trochę uciążliwe dla naszego gardziełka. No ale kto co lubi. Ja osobiście do pomarańczowych smaków nie jestem za bardzo przekonany, <clears throat> bo zazwyczaj były to płyny, które gryzły. Miałem e, pomarańcze Hangsena, nie bardzo mi podpasowała. E, I jeszcze <clears throat> pomarańcze chyba Sigera i też mi nie za bardzo posmakowała. Więc e, to jest pierwsza pomarańczka, która mi smakuje, bo ma ten słodki posmaczek, nie ma takiej goryczki. Bardziej w grejpfrucie powinna być goryczka, nie w pomarańczy. No ale ogólnie rzecz biorąc jest bardzo fajny, bardzo dobry liquid. Jeszcze na rynku polskim go nie ma, ale można wejść na stronę, tak jak tutaj jest, e, dropsy liquids kropka com i można sobie zamówić. <clears throat> Naprawdę polecam. Najbardziej polecam z Dropsa Hazelnuta, którego recenzja również się pojawi. Bardzo się zachwycałem i zamówiłem sobie jeszcze parę butelek. No ale to nie na tej recenzji, to będzie na następnej recenzji bądź na kolejnej, nie wiem, zobaczymy jak się uda nakręcić. Ehm, stosunek jakości do ceny. <clears throat> No i tutaj jest y, dylemat, bo nie znam ceny tego liquidu. Nie znam ceny, mm, więc tą ocenę zostawię mm, z kreseczką, czyli że nie wiem. E, odwzorowanie smaku od zapachu sześć na sześć. No i jakość dymotwórczość również sześć na sześć. Naprawdę bardzo fajne liquidy dropsy są, więc myślę, że każdemu posmakują. To by było na tyle. Zapraszam Was na nasz kanał, na fanpage'a oraz do subskrypcji naszego kanału. Jeśli czegoś nie wiecie lub coś wiecie, chcecie się z wami podzielić, piszcie w komentarzach. Pozdrawiam Was serdecznie, tabaczany i mówię standardowo cheers.